Wszystko jest dobrze w całym stworzeniu. Tom drugi, Adamus Saint Germain. Jeśli nie wybieracie oświecenia, nadal pozostajecie uczniem. Natomiast jeśli zdecydowanie wybraliście oświecenie, jesteście mistrzem. Zatem po prostu to przyjmijcie. Przestańcie pytać. Przestańcie wątpić. Wiecie, to rodzaj zaprogramowania ludzkiej istoty tak, żeby zawsze wątpiła i pytała po to, żebyście byli pewni, że jesteście realni. Żebyście byli pewni, że jesteście ze sobą szczerzy, bo w przeszłości graliście ze sobą w różne gry. Nie byliście szczerzy. To już dłużej nie ma znaczenia. Już nie musicie nieustannie siebie sprawdzać. W żadnym wypadku, chyba że to lubicie. Jednak nie sądzę, żeby tak było. Po prostu załóżcie, że wszystko, co się wydarza, każda energia, jaka do was przychodzi, wiąże się z oświeceniem. Załóżcie, że wszystko, co się wydarza, włączając w to wasze rozdrażnienie i irytację, ma związek z oświeceniem. I tak zresztą jest. Jesteście poirytowani, ponieważ nie macie zamiaru już dłużej udawać, że tolerujecie rzeczy, które według was są nie do przyjęcia. Przyjmijcie założenie, że wszystko, co się wydarza, gdy na przykład robicie nieprawidłowy skręt na drodze, to nie jakiś tam los. To nie grupa aniołów każe wam to robić. To nie dzieje się dlatego, że jesteście złym człowiekiem. Po prostu przyjmijcie, bez cienia wątpliwości przyjmijcie, że wszystko, co się dzieje, każda krztyna energii, każdy promień energii, czy to pochodzący z ziemi, czy z kosmosu, albo z kryształu, ma związek z waszym oświeceniem. I stanie się zabawna rzecz. Ono wówczas następuje.
Niektórzy będą się spierać. No cóż, już się spierają. Mówią, to takie oszukiwanie siebie. A ja będę argumentował, że ta inna forma, wszystkie wątpliwości, całe oczekiwanie, to jest dopiero prawdziwe oszustwo. Powiedziałbym, że zwyczajne przyjmowanie oznacza bycie uczciwym ze sobą, ufanie sobie, przyzwalanie sobie, tworzenie siebie na nowo. Wyobraźcie sobie zakończenie tego wykładu. Wyobraźcie sobie, jak światła się zapalają. Wstajecie i idziecie do toalety i przyjmujecie, że nawet pójście do toalety wiąże się z oświeceniem. Najmniejszy drobiazg. Przyjmujecie, że wszystko, co się wydarzy dziś wieczór, dotyczy oświecenia. Jutro rano wstaniecie, weźmiecie głęboki oddech i powiecie: dzisiaj wszystko wiąże się z moim oświeceniem. Wszystko wiąże się ze mną. Wszystko dotyczy mojego oświecenia. Zamierzam po prostu to przyjąć. Nie zamierzam czynić żadnego odstępstwa, jakie chciałoby się wślizgnąć. Nie zamierzam przyjmować, że jakieś ciemne energie z przeszłości mogą zechcieć wślizgnąć się w moje życie. Nie zamierzam przyjmować, że jedynie osiemdziesiąt procent rzeczy, jakie mi się przydarzają, wiąże się z oświeceniem. Zamierzam przyjąć, że wszystko z nim się wiąże, że wiąże się z nim wszystko. Nie ma żadnych ale w tym przyjmowaniu. Są tylko te ale, które pozwalają z was robić durnia. Ale nie ze mnie. Poczujcie to teraz, że w życiu, codziennym życiu przyjmujecie oświecenie. Poczujcie, jak energie waszej rzeczywistości się zmieniają. Wyobraźcie sobie, jak wypełniacie swoje rutynowe obowiązki. Wstajecie rano, robicie to, co macie do zrobienia. Nie próbujcie zmieniać rutynowego porządku. Próbujcie inaczej go przyjmować. Weźcie głęboki oddech. Poczujcie teraz, że zaczynając od jutrzejszego poranka przyjmujecie, co następuje. Wszystko dotyczy mojego oświecenia. I tak być powinno. Do cholery. Przyjmując, że wszystkie energie są po to, żeby wam służyć. Przyjmując, że w gruncie rzeczy nie potrzebujecie wiele robić, ponieważ energie same do was napływają. Tak więc wchodzimy w przyjmowanie. Jesteście mistrzem.
Wybraliście oświecenie w ciele. Doszliście do tego punktu swojej podróży przez doświadczanie. Doszliście do tego punktu, gdzie znajduje się piedestał. Patrzycie na to i mówicie: mistrz przyjmuje. Mistrz przyjmuje. Myślicie sobie: wow, to znaczy, że doszedłem do tego miejsca, gdzie wychodzę właściwie poza myślenie. Po prostu przyjmuję. Wychodzę poza planowanie. Po prostu przyjmuję. Wychodzę poza wątpliwości, ponieważ nie były szczególnie zabawne. Po prostu przyjmuję. Wkraczam teraz w magiczny rodzaj rzeczywistości, ponieważ po prostu przyjmuję. Możecie to nazywać w inny sposób, jeśli chcecie. Wewnętrzną wiedzą, zaufaniem, pozwalaniem. Ale ja lubię słowo przyjmowanie. Po prostu przyjmujecie, że wszystko będzie wam służyć. A teraz wczujcie się w wasz dzień, waszą codzienną aktywność. Och, to, co się będzie działo, to widok pewnych twarzy, twarzy osób, które znacie, a które niekoniecznie rozpoznajecie. I one spróbują przetestować to wasze przyjmowanie. Co robicie w takiej sytuacji? Bierzecie głęboki oddech, uśmiechacie się i kontynuujecie przyjmowanie. Kontynuujecie przyjmowanie, że wszystko dzieje się dla waszego oświecenia, bo tak w rzeczywistości jest.